Kochani, z okazji świąt wielkanocnych składam Wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia. Oto po raz kolejny Pan Jezus w sposób wyrazisty i dobitny skieruje do nas to przesłanie o tym, że życie jest silniejsze niż śmierć, że światłość jest mocniejsza niż ciemność i że dobra jest w nas więcej niż zła. Przesłanie, którego my wszyscy tak bardzo potrzebujemy. My ludzie często pogrążeni w naszych trudnościach, słabościach, gdzie czasami w naszych sercach to światło nadziei być może gaśnie. Naprzeciw wychodzi nam zmartwychwstały Chrystus i mówi nam: nie lękajcie się. I chce nasze serce przepełnić tym, co najlepsze, tym, co najpiękniejsze i tym, czego tak bardzo każdy z nas w codziennym życiu potrzebuje. Kochani, Wam wszystkim życzę błogosławionych, radosnych i pogodnych świąt Wielkiej Nocy, spędzonych w gronie najbliższych przyjaciół. Myślę, że te momenty, kiedy w tym czasie świątecznym zasiadamy do stołu w gronie osób, które kochamy, osób nam najbliższych, to są jedne z piękniejszych momentów w naszym życiu, które zapadają nam w pamięci, które towarzyszą nam przez nasze życie. Jedne z tych momentów, o których mówimy, że dla takich momentów warto jest żyć. Hiszpańskie przysłowie mówi, że przy stole nie rozmawia się o sporcie i o polityce, bo są rzeczy ważne i rzeczy ważniejsze. Na pewno do tych rzeczy ważniejszych możemy zaliczyć dobrą atmosferę w rodzinie, wzajemne poszanowanie, czas spędzony we wzajemnym zrozumieniu, we wzajemnym poszanowaniu. I tego Wam życzę, aby ten czas spędzony przy świątecznym stole był przede wszystkim czasem, w którym cieszymy się z tego, że są obok nas osoby, które kochamy, że takie osoby mamy. Niech to będzie czas, kiedy będziemy budować jedność w naszych rodzinach, nie kłócić się o rzeczy mniej ważne, mniej istotne. Niech to będzie czas, kiedy będziemy budować wspólnotę i w naszych rodzinach, ale i wspólnotę naszą, narodową w tym czasie, kiedy jesteśmy tak bardzo podzieleni i w naszych rodzinach, i jako naród. Niech te święta nas zjednoczą. Niech światło zmartwychwstałego Chrystusa przepełnia nasze serca, napełnia nasze rodziny i nasz cały naród. Zdrowych, błogosławionych i radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.